Witam wszystkich Państwa serdecznie. Jak wiadomo, mamy okres <clears throat> przedświąteczny, tak? Każdy z nas idzie po choinkę, na zakupy, gdzieś do marketu. A więc pokażę, jak bezpiecznie i sprawnie, szybko zaparkować. <clears throat> Jak każdy z nas wie, każdy pojazd jest wyposażony w taki znaczek firmowy. Jeden ma większy, drugi mniejszy. Powiedzmy, że to jest środek pojazdu, prawda? Czyli taka tak zwana nasza, można powiedzieć, oś pojazdu, środek pojazdu. <clears throat> Mój sposób jest bardzo prosty, sprawny, zrozumiały. Zaraz właśnie będę Państwa wprowadzał. Czyli przyjeżdżamy pojazdem z tamtej strony, zatrzymujemy przód do znaczku, czyli do znaczku. Nasz przód zatrzymuje się w znaczku. Lub, jak Państwo wolą, bo czasami możemy troszeczkę później zahamować, wcześniej, przed pierwszą lampą pojazdu, czyli skrajną pierwszą lampą pojazdu. Czyli jeżeli ja bym był końcem mojego pojazdu, czyli zatrzymałbym się albo w lampie lub skręcamy kluczyk, włączamy światełka, patrzymy, wszystko jest ok, jedyneczka. Ja zawsze na taki wspaniały sposób polecam Państwu dwójka, jedynka. Zawsze mi wejdzie ta jedyneczka, zawsze jest płynnie, nigdy mi pojazd nie zgaśnie. No i co? I zaczynam parkować. Czyli klameczka, każdy pojazd, mówiłem, moja Toyotka jest wyposażona w klameczkę. Jak ta klameczka dojdzie na krańcową lampę, będę na maksa kręcił w prawo. Czyli robię ten najazd prawo kierowniczek, najazd pół kierowniczki i jadę powolutku. Jak moja klameczka najdzie na lampkę skrajną pojazdu, będę kręcił na maksa. Oczywiście patrzę sobie lustereczka, tak, jak zawsze uwielbiam patrzeć w lustereczka. I jest, i na maksa, tak, na połowie sprzęgiełka, 3 na godzinę, dalej. Samochodzik nam się toczy, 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 toczy. I popuszczamy i powolutku zabieramy. Jest, kochani, wchodzę. No i oczywiście pięknie zaparkowałem, jak zwykle. O, jak zwykle, oczywiście. Patrzę teraz, proszę Państwa, proszę zobaczyć, tu jest oś naszych lusterek. Ona się pięknie wkryła idealnie z osią tego pojazdu, prawda? Czyli pięknie zostało to zaparkowane. Mój pojazd został pięknie zaparkowany. Nie wchodziłem głębiej, gdyż bym uszkodził infrastrukturę drogową. A jak wiemy, wszyscy musimy ruszać, tak? Bardzo dobrze. Proszę Państwa, jak wszyscy wiemy, zawsze kiedy wjeżdżamy, to nie jest jeszcze koniec sukcesu, jeszcze jest wyjazd. A więc zajmijmy się teraz wyjazdem. Jak wiemy, teraz będziemy się zmagali z wyjazdem, czyli wyjeżdżamy z parkowania prostopadłego. Nie jest to, proszę Państwa, takie proste, aczkolwiek ten mój sposób jest naprawdę rewelacyjny i polecam, żeby Państwo go Wdrożyli w swoje właśnie życie. Czyli tak, jeżeli środek pojazdu, czyli tutaj ten słupeczek znajdzie się na końcu pojazdu z mojej prawej, skrajnej, z prawej strony, wykonuję jeden obrót kierownicą i jadę w tempie 3 cały czas do tyłu. Jak moje lustereczko znajdzie się na końcu pojazdu z prawej strony, dokładam cały obrocik, czyli to wszystko na maksa do końca i wychodzę, wychodzę, wychodzę dotąd, gdyż gdy moje mocowanie lusterka tutaj znajdzie się na środku jezdni, na której będę się włączał do ruchu. Wtedy kieruneczek w lewo i włączamy się odkręcaniem kierownicy, tak jak tam pojazd gabarytowo zajmie miejsce na jezdni. Czyli zaczynamy, tak? No. No. Działaj, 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 no. <laughs> Słuchaj, jestem w ogóle, cieszę się razem z tobą, że mogłem spełnić twoje marzenia. Gratuluję ci. No. Obowiązkowo, no to co ty? <laughs> No, także pozdrawiam cię. Cieszę się razem z tobą, pa. Widzisz, zdała. To jest to właśnie. Czyli co? Pierwsza rzecz, kieruneczek, patrzymy w lustereczko, lewe, prawe, środkowe, nic nie ma. Wspaniale, czysta pozycja. Och, jedziemy, jedziemy, proszę Państwa, jedziemy, bo czasu szkoda. Czyli zaczynam, wychodzę. Jak słupeczek będzie w końcu pojazdu, zakręcę jeden obrót kierownicą. Czekam, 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 czekam powolutku. Jest cały obrót, jadę dalej. Jak moje lustereczko pokryje się z tylnią końcową lampą, czyli końcem pojazdu, zakręcę wszystko. Jest wszystko i jadę dalej. Patrzę się do tyłu, łapka za zagłóweczkiem do tyłu, bo jak jedziemy do tyłu, patrzymy do tyłu. Włączamy się do ruchu. Robię to sprytnie, szybko, jak lisek. Patrzę w lewe lustereczko, środkowe nie ma nikogo, w prawym tu nie ma pieszego rowerzysty. To oni bardzo. I kręcę do siebie na maksa. Odkręcam gabarytowo pojazd, zajmuje mi pozycję na jezdni. Proszę Państwa, jak
Zielone światło dla Państwa.
życzę szerokiej drogi.